Jest rajd. Tu już jestem. Przed chwilą jechała BMA. Nie zdążyłem włączyć nagrywania, ale jest jakieś jeszcze jedno auto. Jest grubo. Chyba przejeżdżają całe kółko. Jadą tam prosto, tu jest ten, tu mają cały start. Dobra, jest odliczenie. Są rajdóweczki. Ponad 200 ich jest. Więc no. Jest jakieś... Czemu? Co jest? Czemu on nie może jechać? No czemu on nie jedzie? Są zielone światełka. Chodź, gościu, chodź.
Short. Ej, short! Ała, kuje. Kuj, kuj. Kuj, kuj.
To chodź tu do przodu bardziej.
Ała.
Chodź tu do przodu.
O.
No i stój.
Widać. Nie przechodzę za linię. Ale zaraz, ale zaraz dupnie.
Dobrze. Widzowie, ładne auta. <laughs>
XD.
XD.
15. 10.
5.
15. 5, 4, 3, 2, 1.
Czemu oni go nie puszczają? Bo tamten dalej jedzie, czy co? Weźcie go puśćcie.
Jeszcze 9 minut.
Nie. Bo tamten jedzie i on chyba jedzie już 9 minut. I jak oni tak po kolei mają jeździć, to to jest bez sensu. A to auto widziałem jak...
No bo...
Ej, widzowie, ja to auto widziałem, jak jechałem tutaj do kuzyna na start jechałem, to widziałem to auto.
O, ale spoiler, ale spoiler.
Widziałem to auto. Spoiler, robi wrażenie.
Spoiler.
To są dopiero przygotowania.
Ale chłopie zara. Rapnie.
Ale potem będzie grubo.
Ale ej, potem idziemy do mojej kuzynki, bo się tak mówię. Pierwszy będziemy tu stać, a potem pójdziemy do mojej kuzynki zobaczyć, jak szybko śmigają, co nie?
Hej. Możecie stać jak coś, ale tam do zakrętu bliżej się nie zbliżajcie, dobra?
Wiemy.
Nie. My tylko tu stoimy.
Tylko tu albo do startu możecie sobie podejść. Dobra.
Ej, może tam przecież jeszcze iść.
Nie wiem, czy chcemy.
Nie, w sumie nie.
Dobra.
Bo jak raz nas spoilerem walnie, to nie chcę tego mieć na twarzy. A ty?
No ogólnie tu jestem już. Jakaś pani nam mówiła, żeby się nie zbliżać do zakrętu w ogóle, tylko tutaj mamy stać, o tutaj za krzaczkami.
Możemy iść dalej, ale nie dalej.
Nie, nie do zakrętu. Tu możemy stanąć jeszcze tutaj na przykład, żeby mieć lepszy widok.
Nie, no tu nic. Ej, tu jest wyjście jakby co.
Dobra, to stój przy wyjściu, ja też. Że jak najwyżej gościu jakiś będzie leciał, no to uciekamy.
Jest! 10. Jest 10.
Ale moc!
10, 5, 4, 3.
O! O! Ała! Ała, moje uszy! Ała! Ała! Moje uszy! Ała! Moje uszy! Moje uszy! Dawaj tam jeszcze raz wchodzimy!
Ej, ale dym.
O, ale walnął!
Ale dym, chłopie!
Ale walnął!
30, 30, 15.
O! Moje ucho!
Oho.
Ale mi walnął w ucho!
Prawie mi bęben.
No mocno było!
Ej, następnym razem.
Patrz jak ciśnie, słychać go. Dalej.
Ej, ale pewnie lepiej Szymon ma obserwatorium.
Nie, właśnie, że mi widzimy start, a on widzi tylko jak oni tam jadą na zakrętach. A my też.
Ale widzi, jaki jest wysokości spoiler, jaki...
Ale my też! Przecież my, jak on jedzie, to na przykład on ruszy stamtąd, możemy podejść tam kawałek do przodu, to też będziemy widzieć jego spoiler. To nie?
Ej, już tam jest. Już tam jest.
Ale ucho bolało. Ciebie też? Tak wolno ty. Możemy podejść kawałek do startu. Tam. To będziemy lepiej spoiler widzieć.
Chwila, idę wyjściem.
Chodź, idziemy. Idziemy do startu?
Ej, ej. O, patrz.
Nie tutaj po kable.
Dawaj, się zainteresował, co oni tu robią.
No co? Szykujemy nas.
Kupują rarytasy. Rarytas. Bardzo fajny rarytas.
Anteny pozostawiane na dach. Od ciebie wpięty kabel. Od ciebie mamy wpięty tym. Już no, to jest tragedia, nie? Ale w takich warunkach żeśmy sztuki kładli.
Dobra, chodź, Wiktor, idziemy na nasze stanowisko. O, patrz! Tu mamy bardziej krzaczki osłonięte, to możemy bliżej podejść.
Ale to jest mało miejsca.
<laughs> A jednak jesteśmy przy starcie, Wiktor. Wiktor! Gdzie on polazł? <laughs> Cześć! Wracać się do ciebie? Bo oglądamy. Ale możemy tu stać.
Nie.
Mamy pozwolenie.
Mamy pozwolenie od pani.
I od pana. Od wszystkich mamy pozwolenie, żeby tu stać. Ciekawe, kiedy będzie kolejny, no. Widzowie, no trudno. O. Jedzie! Jedzie coś.
Który BMK? Nie zgadnę, BMK.
Nie!
Oni se kółko robią takie. Aha.
Uuu.
Chyba BMK ktoś wyprzedził. Co nie?
Nie, bo BMK chyba dalej pojechało. Bo coś jest. Wracamy na chwilę, bo nikogo nie ma. Więc wracamy na chwilę do auta. Kamerzysta. No.
Ja widziałem, jak to Subaru tu zakręcało przed chwilą.
A nam strzelił prosto z wydechu w twarz.
Nagrałeś to?
Mam nagrane. Dalej nagrywam, bo czekam.
Prześlesz mi to? Prześlesz mi to? To zatrzym to.
Nie.
Nagrasz wtedy, kiedy...
Jestem, jestem, jestem. Przy kolejnym aucie jestem. Widzowie, poczekajcie, bo... Tylko na kurwa. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Poleciał po telefon. A najwyżej będę nagrywał z busa. Chodź szybko! Chodź!
Patrz.
Dlaczego?
Jaki wariat.
O panie. Zwalone auto.
O kurde, kolejne za nim. Czy ja nie miałem... Nie, trzy autka wziąłem.
No i kolejne.
Dobra.
Proszę Państwa, co się tu oddzieje? Dowiemy się już za parę sekund.
Przepraszam, mogę tu zobaczyć też? A tu macie VIP-owskie miejsca, widzę.
Tak, tak. No to ty, dla nas.
Najlepsze miejsce macie.
Tak, możemy tam do startu podejść, możemy sam za flagi, możemy wszędzie być, gdzie nam pozwolą.
Ej, ja nagrywam z auta.
Tu nam pozwalają.
Ja nagrywam z auta.
No, u mnie tak letko widać, tam z tyłu. Dobra, pani zasłoniła.
Ej, chyba zaraz będzie. Nie, stop, nie, stop.
Tam jest...
Stop, stop.
Zaraz to obróci. Za parę sekund to obróci.
Kolejne jedzie.
Nie, to tam to z tyłu tak gazuje.
Dobra, rodzice tu mają takie miejsca VIP-owskie.
No my tak.
I nawalony.
Nie, policja jedzie. O kurde, kolejne przyjechało. Z takimi światełkami policyjnymi.
No bo to policja.
Aha, policja, jakieś chyba. Dobra, zaraz jedzie. Ała! Poszedł!
A shit, ale poszedł, nie?
Kolejne.
O, Volvo! Volkswagen!
To jest Volkswagen taki mocny.
No, takie auta powinny być mocne.
Ej, kolejne tam jest. Kolejne podjechało.
No właśnie o to mi chodzi, to jest to z sygnałami.
Ale tam jest jeszcze policja. Policji. Ej, dobrze, że zdążyliście przed wyścigiem. Nie. Nie
Nie, dobra, tam policja rzeczywiście stoi.
To mama
Dobra, za nim stoi już auto, które ma jechać, okej. Tam stoi policja.
Zatrzymali go.
A!
No i zaraz będzie.
A!
No gazuje też. Zaraz będzie.
Ale ruszy!
Ale zobaczymy jaki.
Ała!
Ale poszedł.
Przyjeżdża kolejne.
To jest to samo, co było wcześniej. Subaru.
Subaru. I to jakie ładne.
Ale to jest to samo.
Ale no, ale jak się przyjrzeć z bliska, to jest mega ładne. Rejestracja zdjęta.
Rejestracji nie mają, bo to są nieoznakowane auta.
Tak. Bo są specjalne do wyścigu. Nie potrzebują rejestracji.
A wiesz, że oni... Jedzie kolejny!
Już!
Ej, Szymek jeszcze nie wie, że jadą auta, a my wiemy!
My to nagrywamy się. Ej, może... Ej, zrobię jedno auto z wizji Szymka. Nie, ej, nie! Jakie to jest ładne auto! Ej, ja muszę te dwa...
Jakie za nim stoi piękne auto!
Ej, ja muszę te dwa zrobić? Ej, ja muszę...
Ja chyba idę po jakiś stołek i sobie tu postawię.
No.
No, musimy, będziemy zbierać pieniążki na cele charytatywne.
Oho, idzie, jedzie, jedzie.
Ale...
Powiedzcie mi, jak będzie gazował, to
Zabiję! Ale to jest ładne!
Ford! Ford!
Byliście kiedyś na takim rapidzie?
Nie!
Nie. Ej, ej, jestem najszczęśliwszą osobą na całym świecie.
Ford! Ja uwielbiam Fordy takie.
Ale ładno.
No, fajną ma rejestrację.
Ała, no. Normalnie wszystko zablokowane.
Teraz jest minuta przerwy, więc może już będzie.
A minuta przerwy.
Dobra, to poczekamy tą minutę.
A ja idę do Szymka. Ja na chwilę przerwałem. Powiedz, co się
Przerwaliście transmisję?